Dzień dobry, cześć moi mili. Witamy się dzisiaj w świątecznym poranku, więc wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, szczęśliwego jajka i dużo wody w lany poniedziałek. Niestety nie nagrałem dźwięków, jak otwierałem skrzynki. Otwierałem dwie skrzynie Breakout, jedną skrzynię Phoenix i jedną skrzynię Łowcy. Co wypadnie, zobaczycie. Będę wam mniej więcej mówił, co mówiłem wtedy. Że z tego bym, mówiłem, że chciałbym Zyrexa lub nóż. Każdy w końcu by chciał nóż, nie? I trzy te pistolety, Glocka, pięć siedem i Deserta bym chciał, a z reszty nie strzelam. Nigdy nie strzelam z większości broni, tylko z U M P strzelam w sumie. Ale U M P już mam inne. Otwierałem, jak nie, na, nie nagrało mi się, jak otwierałem skrzynię Feniksa i tam trafiłem U M P Kapral. Okay. A więc lecimy z tym koksem. Eee, tutaj mi wypadł U M P. Nie, chwila. O, P dwa tysiące mi tu wypadł. Tak. Kość słoniowa. Nieciekawy skin w sumie. Nieładnie wygląda. Ale jest prawie fabrycznie nowy, czyli ślady używania ma. Teraz otworzyłem skrzynię łowcy. Ze skrzyni łowcy chciałem dostać A K i M cztery, oczywiście nóż, M cztery atomowy stop, U S P Cayman, U S P Cayman i ewentualnie T K. Ale znając życie, jak sami wiecie, mi musiało dać niebieski skin, którego ja nie chciałem po prostu, bo tego mi nie dało. No, taki pech. Jak widzicie, trochę mało F P S-ów było, chyba z pięć. Bardzo was przepraszam. O, nie dało mi niebieskiego skina, dało mi fioletowy A U G. Ale to nawet mniejsze, sobie sprzedamy, kupimy M cztery, nie? Kto bogatemu zabroni? Bogatemu, tak sobie mówię. Jak widzieliście, on ma, ma ślady używania na lufie, rące, boku. Tutaj pokazuję na ślady na rące. Dobrze, więc jedziemy dalej. Skrzynia operacji Phoenix teraz był w kolejce. Otwieramy. Ze skrzyni operacji Phoenix chciałem A W P Asimowa, Kosę, A K czerwoną linię, U S P S Cayman i T K dziewięć burzę piaskową.
A więc otwórzmy skrzynię łowcy. Nie skrzynię łowcy, skrzynię operacji Feniks i zobaczmy, co nam leci. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. I jest kosa! W magiczny sposób pojawiła się kosa. Ja już to wiedziałem, dlatego takie trochę mało emocji, ale <laughs> uwierzcie mi, jak ją trafiłem, to krzyczałem jak małe dziecko. Nóż składany, niebieska stal. No, są ładniejsze na pewno noże, ale jest kosa, to się liczy. Każdy może trafić kosę, a więc zachęcam was też do otwierania skrzynek wbrew pozorom, bo się opłaca czasami. Moja kosa kosztuje gdzieś tak siedemdziesiąt, nie siedemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy euro. A więc jak dla mnie to nie mało. Licząc na to, że ja kupuję y, y, PaySafe Card za dziesięć euro maksymalnie, no to to dla mnie dużo jest. Na pewno będzie z tego opening. Ok, a więc używamy klucza teraz na skrzyni operacji Breakout. Już mówiłem, co chcę w Breakoutie. A więc zobaczmy, co ostatniego. I tak ten był bardzo pożyteczny i bardzo się opłaca ten opening. I mamy M P siedem, yy, miejskie ryzyko. To jest tak. Jakie, w jakim stanie nieważne. Ważne, że mamy kosę. To się najbardziej liczy. I więc zachęcam was do dania łapki w górę, napisania w komentarzu, jak bardzo wam się podoba moja kosa z wyglądu i czy jesteście szczęśliwi tak jak ja. Udostępnienie na Facebooku, napiszcie, jakie ten gość ma szczęście. Oglądajcie i sami zobaczcie. Tak, napiszcie na Facebooku. I co jeszcze? Subskrypcje. Yy, mam już dziewięć subskrybentów. I to wszystko. Polecam obejrzenie mojego ostatniego filmu. A teraz na razie, cześć, do zobaczenia.